Cześć, witajcie wszyscy, z tej strony Wojtas, a w dzisiejszym odcinku recenzja bardzo taniego i bardzo fajnie wyglądającego informa, a więc Shane Long. I cóż, jego karta jest moim zdaniem naprawdę interesująca. Mamy 85 tempa, 77 dryblingu i strzałów, 62 podań, 84 fizycznych, 3 gwiazdki sztuczek i słabszej nogi, wysoka pracowitość w ataku i w obronie, lepsza prawa noga i 180 cm wzrostu. Atrybuty fizyczne i psychiczne wyglądają całkiem dobrze. Mamy niezłe przyspieszenie i szybkość sprintu, przyzwoitą siłę oraz agresję, ale wrażenie robi głównie 96 skoczności i jestem ciekaw, jak to wypadnie właśnie na boisku. Umiejętności piłkarskie, krótko mówiąc, szału nie robią, wyglądają przeciętnie, ale z drugiej strony to piłkarz o overallu 78, więc nie wiem, czy powinniśmy tutaj wymagać cudów, aczkolwiek statystyki często kłamią, dlatego zapraszam Was teraz do właściwej recenzji. Zachęcam również do polubienia mojej strony na Facebooku. Zawsze jak wrzucam jakiś film, to zamieszczam post na Facebooku, także w opisie pod tym filmem znajdziecie link do mojego facebookowego konta. Gorąco zapraszam. Tak więc zaczynając, pochwalić muszę bardzo dobre przyspieszenie i szybkość sprintu. Wyjście sam na sam czy wyprzedzenie obrońcy nie jest dużym problemem, natomiast w lidze angielskiej znajdziecie jeszcze szybszych napastników, ale myślę, że w przypadku Longa w formie nie powinniście narzekać, jeśli chodzi o jego tempo. Wykończenie w polu karnym okazało się bardzo dobre, co jak na zawodnika tej klasy jest sporym zaskoczeniem. Do tego podobała mi się silna siła strzału, która kompletnie nie pokrywa się z tym, co pokazują statystyki. Pochwalić muszę również dobre strzały z dystansu, które potrafią zrobić problemy bramkarzom, oraz przyzwoite strzały finezyjne, które co prawda szału nie robią, ale da się strzelić finezją, więc pod względem strzelania jest bardzo uniwersalnie, za co oczywiście daje spore plusy. Pod względem technicznym piłkarz ten jest średni, aczkolwiek nie powiedziałbym, że słaby, bo kontrola piłki nie wygląda źle, przyjmuje ją dosyć dobrze i przeważnie nie odskakuje mu. Z kolei dribbling nie jest taki słaby, jak to pokazują statystyki, mijanie rywali wcale nie okazało się męczarnią, podobnie zresztą zwinność piłkarza jest nawet przyzwoita, obracanie się nim nie stanowi większego problemu, więc tak jak wspomniałem wcześniej, jest przyzwoicie, ale szału nie ma. Podobnie zresztą wypada siła i agresja. Da się przepchnąć, ale zdarzy się też mnóstwo razy, że to właśnie napastnika Southampton przepchną i straci piłkę. Fajnie również, że Irlandczyk stosunkowo rzadko się wywraca, posiada powiedzmy dobrą równowagę. Do tego muszę wspomnieć o niezłym ustawianiu się na pozycji. Pomimo wysokiej pracowitości w ataku i w obronie, nie miałem z nim żadnych problemów, nawet gdy nie zmieniałem nic w wytycznych i grałem na domyślnych. Także to są wszystkie zalety, jakie znalazłem i czas teraz przejść do wad. Przede wszystkim 3 gwiazdki sztuczek i słabszej nogi to ograniczenie dla napastnika, utrudniające nam dribbling. Do tego zawiodła mnie skoczność i główki. Prawdę mówiąc, Irlandczyk bardzo rzadko wygrywał pojedynki główkowe, natomiast sama celność główek również nie była zbyt dobra. Wydaje mi się, że nie wywalcza główek, dlatego że ma tylko 180 cm wzrostu i być może tak dobra skoczność w statystykach po prostu nie wystarcza przy wysokich obrońcach, ale to wszystkie wady, jakie znalazłem.
Ja zapłaciłem za Longa w formie coś około 17 tysięcy monet, co moim zdaniem jest bardzo atrakcyjną ofertą, biorąc pod uwagę to, że mamy tutaj do czynienia z ligą angielską, która przecież jest jedną z najdroższych w grze, natomiast same widełki cenowe prezentują się następująco. Na wszystkich platformach sprzętowych zapłacicie minimalnie 10,5, a maksymalnie 200 tysięcy. Podsumowując, za stosunkowo niską cenę dostaniemy piłkarza, który jest znacznie lepszy niż to pokazują statystyki i nawet pomimo tych paru wad gorąco zachęcam Was do kupna Longa w formie. Myślę, że współczynnik cena-jakość jest bardzo zachęcający, także z mojej strony to wszystko i dziękuję Wam za uwagę. Jeśli moja recenzja się Wam podobała, to zostawcie łapkę w górze bądź napiszcie komentarz pod filmem. Czekajcie na kolejne filmy na moim kanale. Do usłyszenia wszystkim, cześć!